And you get you over, treat you right. We vibing like ah, kick it rendezvous, make some time for me.
Cześć, witamy w nowym vlogu. Dzisiaj będziemy sobie trochę gotować i piec. Postanowiłam, że skoro mam tyle rzeczy w domu, bo mam no po prostu stos jabłek, stos bananów, włoszczyzna, także i warzywa, i owoce, postanowiłam to wszystko wykorzystywać i gotować jak najwięcej w domu, skoro i tak w tym domu siedzimy. Jak wiecie, ja od nowego roku i tak gotuję jakby tak do przodu sobie zawsze na 2-3 dni, żeby zabierać jedzenie do pracy, żeby nie kupować jakichś fast foodów i tak dalej, więc jestem już przyzwyczajona do tego, że gotuję w tym domu, ale dawno nic nie piekłam, także dzisiaj też sobie coś upieczemy. Jeżeli chodzi o gotowanie, to zrobimy zupkę klasyczna pomidorowa. Zastanawiałam się, czy robić pomidorową, czy krem z pomidorów, ale ostatecznie stwierdziłam, że wolę normalną pomidorową. Ostatnio wyszła pyszna, bez mięsa na samej włoszczyźnie, więc teraz robię tak samo, mam nadzieję, że będzie tak samo dobra. Także mam kawkę, zabieram się za gotowanie. Jest tak ciemnawo, ale no wiecie, taka dzisiaj pogoda. Także zaraz zabieram się i wstawiam wywar na zupę, a następnie zabierzemy się za robienie chlebka bananowego. <laughs> Będę robić pierwszy raz, więc mam nadzieję, że się uda. Mam dwa takie bardzo dojrzałe banany, dwa takie średnie, ale tak cztery będę miała banany akurat na chleb bananowy, więc módlmy się, żeby mi wyszło, bo robię go pierwszy raz, ale mam foremkę, mam banany, mam wszystkie składniki. Także zabieramy się za gotowanie, za pieczenie. Niedziela moim zdaniem idealna. W tle sobie włączę jakieś filmy na YouTubie i posłucham, co tam dziewczyny porabiają u siebie w domach, co robią. No i tak, mam nadzieję, że będzie dzisiaj ten vlog smaczny i zainspiruje Was do jakiegoś gotowania lub pieczenia w domu. Ja postanowiłam, że będę teraz zużywać te wszystkie zapasy, które mam, czyli wszystkie właśnie przeciery pomidorowe. Ich mam po prostu masę. Chyba w każdym domu przecierów pomidorowych jest dużo, czy mi się wydaje. Dlatego właśnie postanowiłam dzisiaj znowu zrobić pomidorową, bo robiłam ją w zeszłym tygodniu, żeby troszeczkę tych pomidorów zużyć, bo mam tych przecierów naprawdę bardzo dużo. Także tak, ja się zabieram. Ostatnio miałam robić też racuchy, ale to może zrobimy w kolejnym vlogu na jakieś śniadanie, bo miało być dzisiaj na śniadanie, ale jakoś tak stwierdziłam, że jednak dzisiaj mam ochotę na słone śniadanie, więc ten pomysł odłożyłam na kiedy indziej. Dobra, także łyk kawy i bierzemy się za zupę. Także tak wygląda aktualnie <laughs> moje stanowisko. Tutaj włoszczyzna jest już do obrania, pełno jabłek, bo właśnie mam na I na racuchy, i tak normalnie, wiecie, do jedzonka. Dzisiaj sobie pewnie też o, może dzisiaj sobie pokroję je i zjem tak, wiecie, jako przekąskę. Także to jest rzadki widok u mnie. <laughs> Ja kiedyś w ogóle nie jadłam warzyw i owoców. Banany, jabłka uwielbiam, więc to jak najbardziej. Taki widok kiedyś to był rzadkość. <laughs> W każdym razie, dobra, mam tutaj orzechy. To na później. Tutaj są te bananki, jak już widzicie, bardzo dojrzałe, ale to dobrze, takie są najlepsze w środku, jak widzicie, pięknie wyglądają, bo są wtedy najsłodsze, jeżeli chodzi o chleb bananowy. Tak przynajmniej wszędzie słyszałam i wszędzie czytałam w przepisach. Także dobra, najpierw zabieramy się za zupę. Chcieliście kiedyś vlogi z gotowaniem, to proszę bardzo, niech będzie. I tak, trzeba wlać tutaj teraz wodę. Ja mam taki duży garnek, nie wiem ile on ma, 4 litry? 4,7 litra. Ok, woda się już tutaj gotuje. Wyjęłam jeszcze z zamrażarki sos boloński, który robiłam jakiś czas temu, bo dzisiaj na obiad mam ochotę właśnie na spaghetti z sosem bolońskim, z mięsem mielonym, wiecie, takie konkretne. I mam też parmezan do tego, więc będzie pyszny obiad, a zupka będzie się robiła w międzyczasie. Także to niech się rozmraża, nie będę, wiecie, wkładać do mikrofali, bo spokojnie zdąży się rozmrozić, a potem jeszcze w garnku to troszeczkę, wiecie, podgrzeję. Także dobra, biorę to i zabieram się za obieranie tej włoszczyzny.
No dobra, słuchajcie, masa zrobiona. Powiem Wam, że jak to ja nie trzymałam się do końca przepisu jednego, tylko patrzyłam na kilka, więc nie sugerujcie się jakimiś proporcjami i tak dalej. W jednych przepisach jest jajko, w innych nie ma, w jednych jest więcej masła, w innych w ogóle nie ma masła, w jednych jest kakao, w innych nie ma. No jest masa wariacji. Ja postanowiłam zrobić z jajkiem i odrobiną właśnie kakao, żeby trochę tego koloru dodać i może smaku. Posiekałam orzechy, są jajka, mąka, proszek do pieczenia, soda oczyszczona, nie wiem, czy o czymś zapominam, no mąka, szczypta soli, cukier, także mam nadzieję, że wyjdzie dobre, że nie jest za lejąca ta konsystencja, no bo tak jak mówię, nigdy nie robiłam, także zobaczymy. Mam taką formę z IKEA silikonową, więc nie będę jej wykładać żadnym papierem do pieczenia, chociaż go mam, ale wydaje mi się, że właśnie z tego słyną silikonowe foremki, że nie trzeba ich niczym smarować ani wykładać, także przelewam masę, piekarnik już jest prawie nagrzany. Piekarnik nastawiamy na 180 stopni i pieczymy przez około godzinę. Także całkiem długo, ale no zobaczymy, będę kontrolować po prostu, czy się nic nie przypala. Mam nadzieję też, że mi się nie uleje. Zaraz zobaczymy, ile tej masy tutaj wyjdzie, no bo to jednak trochę urośnie. No dobra, wygląda dobrze. Wydaje mi się, że całkiem dobra ilość wyszła. Jak urośnie, to będzie akurat pewnie dotąd. Także wkładam do piekarnika, bo już się nagrzał. W międzyczasie wywar tutaj już się zdążył ugotować, także zaraz dodaję przecier pomidorowy i zupa też będzie zrobiona. No dobra, wszystko fajnie, ale teraz trzeba w tej kuchni posprzątać. Jak widzicie, sterta brudnych naczyń. I co? W zmywarce czyste. <laughs> Dajcie znać, czy też tak macie. Najgorsze uczucie ever, kiedy chcecie schować naczynia do zmywarki, a w środku są czyste. Także najpierw muszę je wypakować, a potem zapakować brudne.
Ok, ciasto w piekarniku, zupa się gotuje, także ja zaraz zabieram się za obiad, czyli za spaghetti. Stwierdziłam dzisiaj, że właśnie mam ochotę na taki makaron, a zupę może zjem jutro, bo ja lubię, jak ta zupa się trochę, wiecie, tak pogotuje, żeby wszystko przeszło smakiem. Ale zobaczymy, może zjem sobie troszeczkę na kolację. Także mam swoją kawę, włączę sobie coś na YouTubie i może Wam jeszcze szybko pokażę, jak <laughs> zrobię, bo dzisiaj tak kuchennie i z gotowaniem, co u mnie pojawia się rzadko, ale dostawałam od Was ostatnio bardzo dużo próśb właśnie o tego typu film, więc jestem. Mam nadzieję, że Wam się podoba, także wrócę do Was pewnie gdzieś za 49 minut. Nie przedstawiłam w ogóle zegarków jeszcze, bo dzisiaj była zmiana czasu. I zobaczymy, jak wyjdzie ciasto. Widzę, że już sporo urosło, więc mam nadzieję, że się nie przeleje. Módlmy się, <laughs> bo to by był dramat. Mam nadzieję, że rośnie do pewnego momentu, a później już tylko, wiecie, dochodzi do siebie. Dobra, zobaczymy. No dobra, obiad gotowy. Parmezan musi być, uwielbiam. I przy okazji montuję tutaj dla Was vloga. Także przyjemne z pożytecznym. Smacznego, jeśli coś jecie. Dobra, słuchajcie, chlebek upieczony, jeszcze ciepły od spodu, także zostawiam, niech ostygnie. Potem spróbuję do jakiejś popołudniowej kawki. Mam nadzieję, że będzie dobry. Wygląda na ciemny, ale po prostu wiecie, światło. Nie jest jakiś bardzo jasny może, ale właśnie ja dodałam kakao. Pachnie tak pięknie, że mam ochotę już zjeść, także dam Wam później znać, jak wyszło. Ja teraz siadam do montażu i tyle z mojej zasady niepracowania nad filmami w niedzielę. <laughs> Nie nagrywać, nie montować i co? I niedziela aktywna. Ale jestem bardzo zadowolona, bo i trochę sobie pogotowałam, i upiekłam, i nagrałam przy okazji dla Was właśnie trochę z tego. Także teraz siadam do komputera, spędzę pewnie tak z godzinkę, a później wieczorem zrobię trening, bo dzisiaj rano tego treningu nie robiłam, jakoś tak nie miałam weny z samego rana. Także odpuściłam rano, no ale wieczorem ten trening trzeba będzie nadrobić. Także ostatni dzień wyzwania z Moniką. Dajcie znać, czy robiliście to wyzwanie na YouTubie. Zobaczymy, czy będzie publikowała kolejne wyzwanie tygodniowe. Jak nie, to ja będę sobie wybierać jakieś inne jej treningi poprzednie lub te, które są moimi ulubionymi. Zostawiam Wam w opisie playlistę, którą stworzyłam dla Was z moimi ulubionymi treningami od Moniki.
Także możecie sobie tam spojrzeć. A jak nie, to zawsze można to wyzwanie powtórzyć <laughs> i robić sobie od nowa. Także tak, dzisiaj ostatni dzień tego wyzwania. Mam nadzieję, że będzie fajny trening. A ja teraz lecę montować filmy.
One look and I breathe. One touch, feel skin deep. A picture perfect, undeserving.
Hejka, jest już po 19 i dopiero się robi ciemno, także super, że już jest, wiecie, tak długo jasno. Ja jestem gdzieś w połowie montażu vloga tygodniowego. Te vlogi zawsze zajmują tyle do zmontowania, bo ja, słuchajcie, nagrywam tyle materiału w ciągu tygodnia, że jak wrzucę wszystkie klipy do programu, to zazwyczaj jest 1,5 godziny, 2 godziny materiału. Teraz było 2,5. Co ja sobie myślałam, nagrywając tyle rzeczy w tym tygodniu? Nie wiem, ale no trzeba to wszystko obejrzeć, żeby to skrócić. Potem trzeba jeszcze raz obejrzeć, żeby posprawdzać, dodać muzykę. Więc wyobraźcie sobie, ile to zajmuje, skoro same materiały mają 2,5 godziny. Także jestem w połowie, robię sobie przerwę. Miałam dzisiaj nie montować do późna, ale tak niestety będzie, <laughs> bo chcę to skończyć i jutro Wam rano wstawić albo po południu. Także robię sobie teraz przerwę, idę zmyć makijaż i robię trening. No, także dobra, ja się trochę rozprostuję. Dobrze mi to zrobi, bo takie siedzenie, wiecie, też nie jest dobre za długo przy komputerze. Jakoś tak dziwnie światło pada. Uff. Dobra, czy ja jestem gotowa na to? Nie wiem, ale dobra, czas poćwiczyć. Słuchajcie, stoję chyba od 15 minut, włączyłam na chwilę TikToka. Mam takie konto tylko, że oglądam. Na razie. <laughs> <laughs> No i stoję od 15 minut i oglądam te filmiki. Także dobra, Monia na mnie czekałaś długo. 15 minut oglądania TikToków, a teraz 37 minut spalania kalorii. Także lecimy, Tabata na stojąco. Ostatni dzień wyzwania. Dobra, ja już po treningu i powiem Wam, że to był najgorszy dzień wyzwania chyba. 7. dzień, pot się tak lał, że jak rozciągałam się i robiłam skłon na koniec treningu, to po prostu pot kapał na matę. <laughs> Także ta mata niby nie jest potrzebna do treningu, ale jak nie chcecie mieć mokrej podłogi przy dniu 7, to polecam rozłożyć tą matę. <laughs> Także jestem zmęczona, spocona.
Idę się wykąpać. Patrzę tylko jeszcze, jak tam mój samoopalacz. Chyba będę musiała go nałożyć jeszcze raz za jakieś 2-3 dni i zobaczyć, jaki będzie efekt. Teraz jest takie trochę czerwonawe światło i nie widać zbytnio tego. Także zaaplikuję sobie jeszcze za kilka dni. Zobaczymy, czy efekt będzie mocniejszy. Zobaczymy też, czy się szybko nie zmyje. No w każdym razie ja idę teraz się wykąpać i czas obejrzeć Dom z papieru. Już nie mogę się doczekać, po prostu ten serial tak wciąga. Wczoraj oczywiście nie obejrzałam jednego odcinka, tylko z 4. <laughs> Także to już chyba tak jest, że jak się nam spodoba jakiś serial, to nie da się oderwać. A Dom z papieru jest tak wciągający, że dawno nie oglądałam tak dobrego serialu. Jest lepszy niż Elita, niż Toy Boy. Oczywiście tam też są ekstra, ale no jest coś takiego intrygującego w tym serialu, że jesteście ciekawi, co będzie dalej, co będzie dalej. Także dobra, ja już lecę, mam <laughs> całe mokre włosy. Także widać, że trening był dobry. Także szybki prysznic i można się zabierać za oglądanie. A w tle oglądam Kasię i jej porządki w szafie, bo też miałam ostatnio dla Was robić i nagrywać. Także zobaczymy, może Kasia mnie zmotywuje, żebym w swojej szafie posprzątała i nagrała dla Was ten film. No, także ja już sobie trochę obejrzałam, jak odpoczywałam. A teraz lecę pod prysznic.
Por su culpa, casi muere Denver.
Hejka, przychodzę zakończyć już ten film. Mam nadzieję, że podobało Wam się takie gotowanie ze mną. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów. Ja rzadko nagrywam jakieś takie gotowanie, więc pomyślałam, że coś innego. Jeżeli ten film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. No i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, także do zobaczenia, buziaki, pa!
We vibing like uh-huh. Kick it rendezvous, make some time for me and you. Get together, you and I. We vibing like uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.